Okej, idziemy tu dzisiaj z treningiem bicepsa właśnie. Krótki taki pokazowy. A tu chłopaki wygrali trening, może się pokazać bickie. O, no jak już pompa jest?
Pompa jest.
No właśnie, jeszcze będzie większa. Bo takie triki wam pokażę, że nigdy wam się nie śniło jeszcze. Yeah. O, widać, że już się zapompowało. Nie jest tak źle, <laughs> nie? <laughs> Nie jest źle. A więcej relacji później pokażemy, co się dzieje. Teraz dawaj kolega tutaj bicki. Na pierwsza nagraj, pokaż, jak on tu pompuje, żeby lipy nie było. Dawaj. Do góry. Yeah. Dawaj. Super, ściskaj na górze. O tak. Dawaj. Głowa do góry trochę. O tak. Ściskaj. Yeah. Dawaj. Wszystko zostaw. Yeah. Dobra, jeszcze raz mamy. Jest git. Jeszcze kolega tutaj. On jeszcze dopiero nabiera masy. Się uczy. Ale zaraz będzie dzik. O tak. Do góry. Ściskaj. Tak, dobrze. Dobrze. Może będzie z ciebie dzik.
Ja myślę.
Dawaj, dawaj. Po tym treningu ze mną bickę to każdy będzie ci zazdrościł. Zobacz, jak rośnie. Nie? Dawaj, dawaj, ściskaj. Jakieś kanapeczki, dawaj. Nie? Super. Dobra, to tyle pokazujemy. My idziemy dalej z treningiem. Do zobaczenia.